Witajcie w trzydziestym odcinku Zagrajmy w Vice City Stories na PlayStation dwa. Dzisiaj będziemy zestrzeliwać czerwone balony. Jeden już, który musicie dostać się poprzez helikopter, najlepiej ten z kryjówki w e, Vice Point. E, możemy od razu sobie zestrzelić w tym oto, nie wiem, korytarzu wewnątrz, kurde, nie wiem, tego budynku. No, trochę ciekawa konstrukcja, taka szalona, bym powiedział. Zazwyczaj takich dziur się tutaj nie robi <laughs> w budynkach, a może mi się wydaje, nie wiem. I moi drodzy, lecimy jeszcze na jedno miejsce. Ono jest takie trochę trudno dostępne w pewnym etapie gry. Od pewnego etapu dopiero jesteśmy w stanie dostać się tam, no, z wysoka, z helikoptera najlepiej. No i w sumie jedynym rozwiązaniem z helikoptera. Można oczywiście jeszcze co prawda dostać się tam na ostatniej misji i tam zbierze się wtedy, jak zbierzemy prawie wszystkie czerwone balony, to możemy co prawda tutaj jeszcze się dostać, bo tutaj będzie ostatnia misja, ale można to wcześniej zrobić, wystarczy mieć yy, helikopter i przede wszystkim, no, muszę teraz zobaczyć, gdzie, gdzie jest ten balon, bo w sumie to nie pamiętam do końca. O, udało się znaleźć samemu. Można normalnie, z, zwyczajnie z tego helikoptera zestrzelić, ale to trzeba mieć trochę cela. Kuloodporny balon. Ja pitole, serio nie mogę tego trzepnąć z helikoptera? Sobie jaja robicie. No wiecie wy co? Ten już dawno powinien jękać, pękać, nie wiem, patrzcie, no to są żarty. Kuloodporny, kuloodporny, co za nieposłuszeństwo. No, zaraz coś wymyślimy. A co ja robię? Co ja robię? Zaraz, zaraz, zaraz. Hej, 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 hej. Mogę przecież na ten dach tutaj się dostać. Na Hyman, na Hyman Condo przecież. Stój. No przecież stąd mogę. Wielki problem. No nie mogę, no. Żeby kurczę helikopterem się nie dało. Co to ma być? Co to ma być?
Jakby z dołu trzeba by było? No teraz to już naprawdę... Kurde... Rockstar. Okay, jak ja lubię te ograniczenia, no, w celowaniu. Czy to są jakieś kurna... Ja pierdzielę, jaki kąt, kurczę, trzeba wybrać, żeby zestrzelić ten balon. Aaaa! I w porządku, myślę, że już kolejne będą łatwiejsze do zebrania, więc najlepiej zapisujcie <laughs> każdą zmianę, bo naprawdę idzie się wściec, że kurczę, nie da się bezpośrednio na równej wysokości zestrzelić jednego balonu, a trzeba pod pewnym kątem, bo tam pewnie przy tym wysokim budynku była ściana niewidzialna, tak zwana solidna, solidna bariera i to mogło nam przeszkadzać w zbieraniu tych balonów. To na pewno. A dalsza część już bez mojego komentarza.
Bye, asshole. Come on, come on, you can do it.
El tranque, move it, drunkard!
Little dabble do ya?
Sure, it's a gun. Your biggest mistake? Being born.
I know a way around.
Yeah, that's right, it's a gun.
Ease off of me. Ow, yellow card.
Time's ticking, motherfucker.
You stepped on my cute toe.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy.
Yep, I'm gonna shoot you.
Hey, you're gonna die. Hey, Stiff.
You little bitch, move.
This is a shortcut to hell.
I w tenże oto sposób udało się zebrać wszystkie dziewięćdziesiąt dziewięć balonów w jednym odcinku. A że było to wymagane, żeby wreszcie już mieć ten wyraźny postęp, wyraźne wszystkie wymagane do tego bronie, które można mieć pod trzema kryjówkami. Uważam, że warto już mieć je wszystkie, bo niedługo i tak będziemy kończyli grę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję za obejrzenie, za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku, trzydziestym pierwszym. Będziemy robić kolejne rzeczy związane z pobocznymi zadaniami. Będziemy najpierw mogli zrobić na spokojnie ten nieszczęsny import-eksport, o którym mówił jeden z widzów. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby to pomału e, zrobić, mieć z głowy, a też w międzyczasie zrobi się e, skoki unikalne i rozwałki. Ale rozwałki to może sobie jeszcze rozbijemy na inny moment. Trzymajcie się, dużo zdrowia, do zobaczenia. Ach, w ogóle zapomniałem wam pokazać te bronie już na koniec, bo wypada to pokazać. O, i już zdecydowanie lepiej ten arsenał wygląda. Szkoda, że tu nie ma bazuki od razu, no ale zawsze to jednak jest coś, nie? Lepsze to niż e, ża- żadna broń. O, patrzcie. A, myślałem, że wszystkie zniknęły. Mogę, może sobie tą snajperkę wezmę. Dla odmiany zobaczmy. Ma chyba zwykły celownik, nie? A niech będzie hard, po hardkorowemu. Co tam?